1,
Słonie to jedne z niewielu zwierząt lądowych, które nie są w stanie podskoczyć. Do tego grona zalicza się także hipopotamy oraz nosorożce. Brak takiej umiejętności nie przeszkadza im jednak w codziennym funkcjonowaniu. W razie potrzeby są w stanie się czołgać, a także zadziwiająco dobrze radzą sobie w wodzie.
2.
Mogłoby się wydawać, że pasy tygrysa są identyczne w przypadku wszystkich osobników. Nic bardziej mylnego. Każdy tygrys odznacza się całkowicie innym umaszczeniem, a wzory tworzone przez pasy można właściwie porównać do odcisku palca. Nie ma dwóch tygrysów o takim samym wzorze.
3,
Skrzydła motyla bardzo często odbierane są jako pewnego rodzaju dzieła sztuki, od których nie sposób oderwać wzroku. Umożliwiają latanie, aczkolwiek pełnią jeszcze jedną bardzo ważną funkcję. Dzięki nim motyle są w stanie kumulować ciepło, które jest niezbędne do prawidłowego funkcjonowania. Nic zatem dziwnego w tym, że w kręgach naukowych skrzydła motyla są porównywane do paneli słonecznych.
4,
Niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, że psy nie są w stanie odczuwać winy. Nie oznacza to jednak, że nie są w stanie prawidłowo odebrać emocji związanych z gniewem wymierzonym w ich kierunku. Doskonale zdają sobie sprawę z tego, że właściciel jest zdenerwowany.
5,
Koty posiadają bardzo małą ilość gruczołów potowych i dlatego utarło się przekonanie, że w ogóle się nie pocą. To błędne myślenie. Największym obszarem wyposażonym w gruczoły potowe są kocie łapy. Można zatem powiedzieć, że w przypadku kota pocą się wyłącznie urocze poduszeczki łapek.
6,
Róg nosorożca w wielu miejscach na świecie bywa droższy od prawdziwego złota. Właśnie dlatego obrońcy tych zwierząt z premedytacją odcinają im rogi, by zniechęcić do polowań kłusowników. Warto jednak pamiętać, że rogi sukcesywnie będą odrastać.
7,
Konie potrafią ruszać tylko jednym uchem w danym momencie. Bardzo często ustawiają uszy w taki sposób, aby jedno rejestrowało dźwięki nadchodzące z bliskiej odległości, na przykład komendy właściciela, a drugie w tym czasie skierowane jest nieco do tyłu. Dzięki temu koń rejestruje dźwięki mogące być zwiastunem nadchodzącego zagrożenia.
8,
Owce to jedne z nielicznych zwierząt, które są w stanie samodzielnie pozbyć się dolegliwości żołądkowych. W takich sytuacjach intuicyjnie sięgają po rośliny, które odznaczają się konkretnymi właściwościami i wspierają cały układ trawienny.
9.
Ślimaki są obopłciowe, co w praktyce oznacza, że do rozmnażania nie potrzebują partnera lub partnerki.
10,
Sikorki należą do grona ptaków o bardzo pojemnym żołądku. Szacuje się, że tylko w jednym sezonie letnim dorosła sikorka jest w stanie przyjąć nawet do 25 kg owadów. Trzeba przyznać, że to ogromna ilość pożywienia jak na ptaka, który praktycznie mieści się w ludzkiej dłoni.
11,
Anakondy połykają swoje ofiary w całości. Ze względu na gabaryty są w stanie po uduszeniu połknąć ssaki o wiele większe od siebie. Umożliwia im to również specyficzna budowa ciała. Ofiara jest trawiona przez wiele miesięcy, a w tym czasie zwierzę nie musi się posilać. Jedna z obserwowanych anakond trawiła przez niespełna 2 lata.
12,
Żyrafy śpią na stojąco. Są jednak zwierzętami, które nie potrzebują zbyt dużo snu w skali całej doby. Niektóre obserwowane osobniki są w stanie zregenerować się w ciągu 10 minut. Taka krótka drzemka w zupełności im wystarcza. Większość żyraf śpi jednak do 2 godzin dziennie.
13,
Wbrew powszechnym przekonaniom szczury zazwyczaj nie atakują ludzi. Do ataku dochodzi tylko w krytycznych sytuacjach, gdy zwierzęta czują się zagrożone. Należy jednak unikać takich spotkań, gdyż szczury są nośnikami wielu chorób. Szacuje się, że są w stanie przenosić nawet około 60 rozmaitych chorób. Są jednak przypadki, kiedy doświadczony hodowca udomowił dziko żyjącego szczurka. Odbyło się to pod czujnym okiem weterynarza.
14,
Konie mogą być trenowane do wykonywania wielu różnorodnych sztuczek i zadań, od prostych komend, takich jak podawanie kopyta, po bardziej skomplikowane triki, jak skoki przez przeszkody, tańce czy nawet malowanie pędzlem. Żeby to zobaczyć, można wpisać w Google The World Famous Painting Horse.
15.
Na pierwszy rzut oka wydaje się, że sierść niedźwiedzia polarnego jest biała. Tak naprawdę włosy są w pełni przezroczyste, a skóra całkowicie czarna. Ciekawostką jest również, że niedźwiedź polarny jest w pełni świadomy swoich niedoskonałości i potrafi zakrywać łapą czarny nos, by nie zdradzić ofiarom swojej obecność.
Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do obejrzenia pozostałych filmów na moim kanale oraz zostawienie coś po sobie. Miłego dnia.